W czwartym roku owego króla pojawi się syn bezprawia, mówiąc: Ja jestem Chrystusem, chociaż tak nie jest. Nie wierzcie mu. Kiedy przyjdzie Chrystus, przyjdzie w sposobie stada gołębi, z koroną gołębi otaczających go. Będzie chodził po sklepieniach niebios ze znakiem prowadzącego go krzyża. Cały świat ujrzy go niczym słońce, które świeci od wschodniego horyzontu ku zachodowi. W ten sposób przyjdzie wraz ze wszystkimi otaczającymi go aniołami. Lecz syn bezprawia zacznie znowu pojawiać się w świętych miejscach. On powie słońcu: upadnij i upadnie. On powie: zaświeć i zrobi to. On powie: ściemnij i to dokona. On powie księżycowi: stań się krwisty i to dokona. Wyjdzie z nimi z nieba, będzie chodził po morzu i rzekach, jak po suchym lądzie. Spowoduje, że chromi będą chodzić. On sprawi, że głusi będą słyszeć. On sprawi, że niemi się odezwą. On sprawi, że ślepi będą widzieć. Trędowaci, których oczyści, chorych, których uzdrowi, demony, które wypędzi. On pomnoży swoje znaki i cuda w obecności wszystkich. Dokona czynów, które uczynił Chrystus, za wyjątkiem zmartwychwstania. Przez ten znak poznasz, że jest on synem bezprawia, ponieważ nie jest w stanie dać życia. Oto powiem ci o jego znakach, abyś mógł go poznać. Jest on chudonogim młodzieńcem, mającym kępki szarych włosów z przodu łysej głowy. Jego brwi będą sięgać do jego uszu. Ma odsłoniętą trędowatą skazę na górze swoich rąk. Będzie przemieniał się w obecności tych, którzy to widzą. Stanie się małym dzieckiem, stanie się stary. On się przemieni w każdym znaku, ale znaku swej głowy nie będzie mógł zmienić. Po tym będziesz wiedział, że jest on synem bezprawia.